Cześć i siema wszystkim, a przede wszystkim Awe. Długo mnie nie było na filmikach i długo mnie może też nie być, tak jakbyście chcieli na tych filmikach, bo mam swoje prywatne sprawy. Ale wracając do tematu, witam was w E S O. I ten filmik nie będzie filmikiem z gry, tylko e, taka zabawa dla was. Słuchajcie, chciałbym porobić fabułę z tej gry. Jak widać, mam tam kilka postaci, ale e, nie będzie tutaj nic wycinane, żadne tam E, I, O, A, I, bo ma być to w całości naturalnie, bez żadnych przeróbek i tak dalej, jak to u niektórych można e, znaleźć. Ja to chcę, żeby to było po prostu naturalnie. A więc tak, e, mam jeden slot na postać wolny i ten slot jest przeznaczony właśnie dla was. O co mi chodzi? Chodzi mi o to, że pod tym filmikiem będzie trochę ankiet, na które mam nadzieję, że będziecie głosowali. E, będziemy tworzyli postać, czyli wy wybieracie płeć, czy to będzie mężczyzna, czy to będzie kobieta, oraz wybieracie, e, może nie frakcję, bo automatycznie jak tam gdzieś się przeleci, chociaż nie, frakcję może też. Tak? Tak. Tak albo nie. Dobra, nieważne. E, wybieracie frakcję. Zrobimy tak, że wybierzecie frakcję. Czyli możecie wybrać przymierze Daggerfall, Aldmerskie Dominium albo Pakt Ebonheart. To będzie wszystko w ankietach. Oraz wybieracie rasę. Mamy do dyspozycji Bretonkę, wysoką elfkę. Mówię wysoką elfkę, bo akurat mam postać damską przed ryjem. Argoniankę. Wysoka elfka wygląda tak. Argonianka to jest jaszczur. Bretonka no to jest ludź po prostu. Orczycę, czyli orka, który wygląda sobie tak. Leśnego elfa. Proszę. Mrocznego elfa. Redgardę, Redgardkę albo Redgara. Khajiita, czyli kotowate. Niestety psowatych tutaj nie ma. Bardzo ubolewam nad tym. Nordkę lub Norda, to zależy jaką płeć wybierzecie, lub cesarską.
który też jest humanoidem. E, gram na polskiej wersji, tak dla przypomnienia jakby co. Więc tak, mamy trzy frakcje i mamy dziesięć rac do wyboru. I wy, wy w tych ankietach będziecie głosowali, która frakcja, która rasa. Ta frakcja i ta rasa, która będzie miała najwięcej głosów oddanych, ta będzie przeze mnie wybrana. Czyli to będzie wasze. E, oprócz tego, że czy to ma być kobieta czy mężczyzna. Kobieta czy mężczyzna to zostawcie po prostu e, w komentarzach. I najlepiej jakbyście te komentarze wtedy lajkowali. To zrobimy tak, że wybierzemy kobietę albo mężczyznę po lajkach, po ilości lajków na, na komentarzach. Oprócz tego, że wybierzecie frakcję oraz rasę, wybierzecie też klasę tej postaci. I klas mamy również siedem. No, chciałem powiedzieć, że dziesięć. Nie. Jest, jest ich siedem. I do wyboru mamy tak. Smoczego rycerza, czarownika, nocne ostrze, czyli tak zwane w, we wszystkich M M O Assassin Sin, Templar. Templar, co ciekawe, nie jest tankiem, typowym tankiem. Templar to jest healer. <laughs> No, ale tutaj to zaraz wam powiem, co, o co chodzi. Strażniczka, czyli po angielsku jest to Warden, Nekromanta, albo najnowsza postać, Arkanista. I teraz tak, o co chodzi? Każda z tych klas może być tankiem, może być e, e, damage dealerem i może być też healerem. Wybieracie spośród tych siedmiu klas. Czyli wybieracie frakcję, rasę, klasę oraz, te, tak jak wam powiedziałem, że są trzy rodzaje: tank, healer oraz D P S. Nie będziemy robić hybryd. Oraz właśnie będziecie wybierali to, czym ma się zajmować, czyli czy ma być tankiem, czy ma być D P S-em, czy ma być healerem. I to również będzie w ankiecie. To, co dostanie najwięcej głosów, to będzie uwzględnione. I to będzie wybrane. Także to jest zabawa dla was. Ja jedynie co? Zastrzegam sobie prawo do yy, wylewelowania tej postaci. Chodzi o na przykład zrobienie tam dungeonów, żeby jej wbijać level. Do wybrania nazwy tej postaci, ponieważ to za dużo czasu by nam zajęło, żeby wybrać odpowiednią nazwę i mogłoby być gówno burza w komentarzach, więc tego chcę uniknąć.
E, oraz e, jeżeli chodzi o E Q, czyli to, co będzie się działo już z tą postacią w trakcie gry, ja pozostawiam sobie tam build i tak dalej, i tak dalej. Jak będziemy to rozstrzygać? Po wyborze, po dokonaniu już wyboru przez Was, co, jak i tak dalej, e, zrobimy sobie samouczek do momentu, gdzie będą do wybrania portale. W tym momencie będzie to e, koniec pierwszego odcinka i wy wybierzecie portal, przez który my mamy przejść i w tym miejscu, w którym się znajdziemy, zaczniemy fabułę, czyli już taki typowy e, gameplay, tak? Ale to jest nie wszystko, ponieważ, e, no wyjdź, nie, a tutaj wstecz, ponieważ jak już zrobimy to e, z tym wyborem i przejdziemy do tej e, pierwszej lokalizacji, gdzie będziemy robili questy fabularne, to będziemy przechodzili na kolejne miasta. I podejrzewam, że tych odcinków będzie piździet, jak wam się będzie podobało, ponieważ miast e, na jednej mapie jest od groma, plus jeszcze są poza mapą. Zaraz zobaczycie mapę, specjalnie się ładuje. Oczywiście niestety ładowanie tej gry. E, może zobaczymy się po cięciu. Zaraz wracam. I już jesteśmy po cięciu. Także co będziemy robili? Na przykład mamy tutaj mapkę. Mapę świata poprosimy. To jest cała mapa Tamriel. Jak sobie na nią klikniemy, mamy tutaj, ja jestem na głównej postaci, dlatego jest tyle tego. I w zależności od tego, gdzie my zaczniemy, zrobimy sobie questy fabularne z tego miejsca, w którym zaczniemy. I wy wybierzecie, wtedy będzie znowu filmik do wyboru, kolejnego miasta przyległego do, do danej, tam gdzie żeśmy skończyli, żeby nie latać po prostu po całej mapie, tak? Jak poparzeni. Czyli na przykład, nie wiem, wylądujemy w Vvardenfell, zrobimy te wszystkie misje z Vvardenfell, polecimy, będziecie chcieli, żeby wybrać Blackrock Isle, czy Wyspę Ponurej Skały i tak dalej, i tak dalej. I tak będziemy sobie wtedy robili te questy, łącznie z najnowszą mapą Półwysep Telvanni, jak do niej dolecimy. Eee, I będzie to właśnie w takim stylu wyglądało. Każda mapa ma osobną ścieżkę fabularną, więc podejrzewam, że będzie ok. Będziemy grali całkowicie po polsku.
Dobra, oszukuję, nie całkowicie po polsku, ponieważ e, ludzie, którzy pracują nad tym spolszczeniem, spolszczyli ogrom e, tej gry, ale dalej niektóre kwestie mogą być po angielsku, ale z tym nie macie się co przejmować, bo ja będę czytał te questy, będę czytał je nawet i po angielsku i będę próbował wam je też i tłumaczyć. Dlaczego wpadłem na taki, a nie inny pomysł? To już tak, na zakończenie filmu. Dlaczego wpadłem na taki, a nie inny pomysł? Otóż wiem, że są ludzie, których na przykład interesuje ta gra, a gra jest niestety no, dostępna tylko jeżeli ją kupicie. Owszem, tam co jakiś czas może ją wypuszczają za darmo. I chciałbym, żeby ludzie, którzy nie mogli jej zakupić albo nie mogą jej zakupić, żeby po prostu tak sobie mogli ją poznać od strony fabularnej. Nie chodzi już o dungeony, nie chodzi o sam e, klimat, to znaczy klimat tej gry dorwiecie, ale nie chodzi o dungeony, o triale czy o samo P V P. Chodzi o samą otoczkę fabularną, a, która jest cholernie mocno rozbudowana, także no, ja sam nie przeszedłem całej fabuły. Może przy niektórych miastach fabularnych wciągniemy w to moją żonę, bo ona też tam ma questy fabularne do zrobienia, co, co po niektórych miastach, więc kto wie, kto wie. Tak jak mówiłem, wybieracie sobie e, w ankietach spośród trzech, trzech frakcji, spośród dziesięciu ras, wybieracie mężczyzna czy kobieta, to wybieracie w komentarzach pod tym filmem. Przepraszam. Wybieracie również jedną spośród siedmiu e, ról, nie ról, tylko no, profesji oraz jedną z trzech ról. Healer, tank, D P S. To zależy od was. I to wszystko będzie właśnie w tych ankietach, oprócz wyboru płci. Także ja mam nadzieję, że zagłosujecie na wszystkie ankiety. E, okres do głosowania daję wam dwa tygodnie. Czyli dzisiaj mamy dwudziestego pierwszego października. To dwa tygodnie, już wam mówię. To jest raz, czyli do czwartego listopada jest to sobota. Wtedy wezmę i zobaczę, kto jak zagłosował, co wygrało. I w ten sam dzień nagram filmik już stworzenia tej postaci oraz z e, samouczka, gdzie dojdziemy do, do tych portali, abyście już wtedy mogli wybrać miasto, od którego zaczniemy. Mam nadzieję, że wam się to spodoba i że będzie duży udział w tym. Jeśli filmik wam się spodobał, jak zwykle proszę bardzo o suba, lajka, komentarz, ponieważ chciałbym, żeby ten kanał się rozwijał i chciałbym No po prostu chciałbym z wami pobyć w większym gronie niż aktualnie się znajdujemy. Cześć, na razie mówił dla was Mateusz Metalhead, a k a. Misquamatus w grze. Strzałka.